Ja bym chciał jeszcze oddać głos tutaj panu Jackowi. Panie Jacku, gdzie pan nas opuszcza? Chciałem zapytać pana, bo nie wyobrażam sobie konferencji, na której występuje Mateusz Murański i nie ma pana Jacka. To ja może, może oddam głos i pójdę po drugie krzesło. Możemy prosić krzesło?
Słucham, słucham cię, dobry człowieku. Szczerze mówiąc, to chciałem z Mirkiem porozmawiać, ale no dobrze.
Tak, chciałem zapytać właśnie o to, jak skomentowałby pan y, słowa trenera Mirka i to, że, że nazywa takie posunięcie no, w ostatniej chwili, last minute, no ale mimo wszystko y, w taki ostry sposób.
No ja nie mogę <laughs> wypowiadać się za, za taki autorytet sportu walki jak trener Mirek Okniński. No powiedział, co powiedział, no to, ale mogę powiedzieć tylko tyle. To naprawdę wskoczyło w ostatniej chwili, a tak naprawdę powodowane jest układem czysto koleżeńskim, bo ja bardzo lubię, bardzo sobie cenię pewną lojalność dzielnic, dzielnicową i jeżeli kogoś poznajesz, to go poznajesz od dzieciaka, a akurat z prezesem Bartkiem Szubą, który pochodzi z Gądowa, ja jestem z Zachodniej, znamy się od, od lat młodzieńczych, dlatego no, z takimi, z takimi, z takimi ludźmi, z którymi się znam od, od wieków, mogę robić interesy takie właśnie ad hoc.
Jasne. Bardzo dziękuję. A czy przyjdzie taki dzień, że na przykład zobaczymy pana, panie Jacku, w klatce w Federacji F E N? Tutaj już prezes Jóźwiak popracowałby nad doborem odpowiedniego rywala dla pana.
Ale ja mam tutaj pomysł. Zapraszam z tego miejsca Marcina Najmana, bo wiem, że pan Jacek jest gotowy skrzyżować z nim rękawice, także dogadajmy się i zróbmy tą walkę u nas z wielkim show i tak dalej.
To bez rękawic.
Pan Jacek jest bardzo pewny siebie i powiedział, że Marcinowi da, daje góra trzydzieści sekund.
Nie, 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 ja będę Najmana, nie, nie, tak nie, nie tak fajnie, nie,
To, to Dominikowi dawał trzydzieści sekund.
Trochę podkręciłem, no ale dobra, dwie minuty, dwie minuty.
to tak, to tak nie będzie, nie, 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 nie.
<laughs> Ale na innych zasadach zupełnie.
Marcin, Marcinek Najmanik, zresztą oficjalny frajer, e, powiedział, że podjął wszystkie moje, wszystkie moje warunki, bo to nie jest tak, że ja, mnie tam te pieniążki to tam latają, które on tam zaproponował, no ale faktycznie uwiarygodnił się ten jego wspólnik, złożył depozyt notarialny, to jest jakby o tyle, to jest sprawa wyjaśniona. Natomiast zapowiedziałem, że akurat z Marcinem Najmanikiem to wejdę na swoich warunkach. Moje warunki to są gołe pięści, to jest walka longiem, to jest walka, jeżeli sędzia będzie, sędzia ma być tylko właściwie na wejście, na zagrożenie życia zawodnika. I last man standing, także żebyśmy nie oddawali tego, tego werdyktowi sędziowskiemu, bo jak to czasami wygląda, to mogliście Państwo zobaczyć na ostatniej, na ostatniej gali Fame M M A, jak wyglądają werdykty sędziowskie. Także Najman przyjął wszystkie warunki i nie, nie, żadne trzydzieści sekund, ja będę go karał. Tam, tam, on w końcu musi zobaczyć jakieś rany wojenne, bo on, on to jest taki farmazon, który tym gospodyniom, gospodyniom domowym się sprzedawał jako wielki fighter, bo nigdy nikt Nigdy go nigdy skutecznie nie okaleczył. No teraz, no to okej. Facet mówi, że jest na emeryturze, bo ma czterdzieści dwa lata. No to ja mam pięćdziesiąt dwa i, i zobaczy, co to znaczy naprawdę, naprawdę bój, no bo mam zamiar go mocno pokaleczyć. Tym bardziej, że no, naubliżał, poniżył moje, moje nazwisko, a po, pozwolił sobie na taki, nie wiem, to chyba taki żarcik w jego, przeko- w jego przekonaniu miał być, że nie ma większej obelgi w tym kraju niż nazwać kogoś Murański. Otóż Marcin Najman, Marcin Najman, frajerzyno, Murański to jest stare, dobre góralskie nazwisko, Sopotnia Mała, pod Jeleśnią i mój dziadek Wojciech to by ci ten łepetynę by ci rozbił ciupaską, a ja cię po prostu będę lał, będę cię lał, lał i żebyś krwawił. A jeżeli pan prezes Jóźwiak widzi taką walkę tutaj, no to powiem tak. E, Najman zaczął od Polsatu i Najman skończy w Polsacie, jeżeli będzie taka wola włodarzy.
Odnośnie, odnośnie ran wojennych, tu jeszcze padło z pana ust kilka słów.
Jesteśmy za.
Ja chciałem zapytać, bo widzę tutaj obfitą bliznę na pana przedramieniu, z tyłu głowy. Ile ma pan ran wojennych i po czym?
No to musiałby pan zobaczyć tych, którzy te rany próbowali zadawać.
Wszystko jasne.
Ja chciałem jeszcze coś tutaj dodać, dlaczego mi tak zależało, żeby zakontraktować Jacka, tak? Byłem na Fame M M A w zeszłą sobotę. Bardzo ciekawiła mi ta walka, znałem mniej więcej, troszeczkę nie do końca, ale znałem tam ten konflikt z Dominikiem Zadorą i nie znałem przy, początkowo Mateusza, tak? Ale podczas tej walki naprawdę on skradł moje serce tym, co pokazał w tej klatce. Przekonał mnie do siebie, zobaczyłem, że ma serce prawdziwego wojownika i już od pierwszej rundy kibicowałem tylko jemu, bo wiedziałem, że to jest prawdziwy góralski charakter i że naprawdę ma to serducho w klatce i walczył do ostatniej kropli krwi. I dla mnie to on jest prawdziwym mentalnym zwycięzcą tego pojedynku, także z tego miejsca, Mateusz, gratulacje za, za tą walkę. Naprawdę pokazałeś tutaj kawał serducha i charakteru.
Dziękuję bardzo. Ja sobie robiłem taką afirmację, że Arek e, po moim ciężkim nokaucie zostanie zniesiony na noszach i pojedzie na S O R. No, wyszło tak, że po ciężkiej, krwawej batalii również został zniesiony na noszach, więc nie, nie do końca się ułożyło tak, jak chciałem, aczkolwiek afirmacja spełniona, bo wyszedł na, na noszach pod tlenem, e, dziesięć minut e, dochodził do siebie.